Dzień dobry, witam na dzisiejszy videoblog. Mam nadzieję, że Państwo mieli bardzo dobre wakacje. Dzisiaj chciałbym rozważyć z Państwem temat, który ostatnio bardzo mnie zachęcało i nurtuje. Wielu z nas w naszym życiu jesteśmy w takim miejscu, gdzie różne osoby, różne okoliczności zmuszają nas do robienia różnych rzeczy. Ale chciałbym dzisiaj nas zachęcać do tego, abyśmy robili swoje. Każda osoba ma przeznaczenie. Każda osoba jest przeznaczona do jakiegoś celu, do jakiegoś zadania. I nasza radość i nasze szczęście zależy od tego, czy my, czy my wykonujemy te zadania, do których jesteśmy przeznaczeni. Radość i szczęście przychodzi od tego, kiedy my koncentrujemy się i robimy te rzeczy, do których zostaliśmy powołani, obdarowani, do których mamy um, talenty i, i, i e, umiejętności. Nie jest dobre um, opuszczać te rzeczy, do których my zostaliśmy przeznaczeni. A często okoliczności oraz ludzie w naszym otoczeniu będą nas próbowali e, zmienić. I jeden z najtrudniejszych rzeczy, który jest w życiu, to jest właśnie próba przypodobania się wszystkim. Nie jesteśmy w stanie wszystkim się przypodobać. Słyszałem historię o pewnym um, człowiekiem. On był już starcem, miał wnuka i mieli e, e, o, o, osioł, osioł. I pewnego dnia chodzili od jednego miasta do innego miasta i więc ten pan postawił swoje wnuczka, wnuka na tym, na tym oś, o, o, osłem. Kiedy chodzili, jeden z osoba przychodzące powiedział, ale strasznie, jak możesz pozwolić, aby ten staruszek e, e, chodził, a ty siedzisz na ośle? A więc ten, ten dziadek um, po jakimś czasie zabrał to dziecko i sam usiadł na, na e, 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 ośle. I po jakimś czasie spotkał kolejny e, osoba, który mówi, ale ty, dziadek, jesteś straszny. Jak możesz pozwolić, żeby takie małe dziecko chodził, kiedy ty siedzisz na ośle? A więc po jakimś zszedł z tego osła i obydwie siedzieli na, na, na ośle. I kiedy chodzili, znowu spotkali kolejnego osoba, który mówi do, nie, do nich, ale wy jesteście straszni. Jak możecie pozwolić, żeby te małe oślęta po prostu cierpiał na, e, e, pod waszym ciężarem?
Tak to wygląda. W końcu, jak dojechali do tego miasta, dziadek i dziecko sam nosili osła. A więc jaki jest morał tego, tego historia? Chodzi po prostu o to, że nie jesteśmy w stanie wszystkim się przypodobać. Nie jesteśmy w stanie wszystkim się przypodobać. To dlatego zachęcam, abyś robił to, co masz w sercu. Abyś robił tego, to, do którego masz przekonanie. To, co jest zgodnie z twoim przeznaczeniem, powołaniem, umiejętności oraz upodobaniem. Warto czasami słuchać innych, ale to muszą być nasze decyzje. Nie muszą być decyzje tych ludzi. Każdy z nas mamy tor, który został nam przeznaczony. I nasza szczęścia czy nieszczęścia będzie zależało od tego, czy my biegamy zgodnie z naszym torem. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego w tym tygodniu.